O, jesteśmy w Rytrze, w której udało się zrobić cały dystans zaplanowany. Przespaliśmy się w bardzo fajnej agroturystyce z dobrą kolacją. Samochód. E, e, a teraz ruszamy dalej. Mamy dzisiaj niecałe trzydzieści kilometrów do przejścia do Krościenka nad Dunajcem. Ech, szykuje się dosyć trudny dzień, a następne nie będą łatwiejsze. Ale jeszcze zaraz sobie zatrzymamy się w sklepie i zjemy jakieś śniadanie.
Dzisiejszy dzień nas nie rozpieszcza. Poza tym, że mamy do przejścia prawie trzydzieści kilometrów, to w tym musimy wejść na górę Radziejową, która jest najwyższym szczytem Beskidu Sądeckiego. Znajdujemy się na miejscu, w którym tutaj była na górze zbudowana szkoła podstawowa. Teraz zostały same ruiny. Szkoła opisana przez Marię Kownacką w wierszu Szkoła nad obłokami.
I wróciła. Ale nie pamiętam, które.
Przed nami jeszcze tutaj zejście na dół i jedno podejście na górę. I tam na szczycie widać wieżę widokową, na której pewnie będzie całkiem ładnie. No ale jeszcze to jest paręset metrów podejścia.
Jesteśmy na ostatnim dzisiaj szczycie. Zostało nam półtorej godziny do Krościenka, ale co ważniejsze, właśnie jakoś teraz wbiło nam trzysta kilometrów zrobionych na szlaku. No więc będziemy świętować. Pewnie batonem i wodą z elektrolitami. Ale już, już niedaleko, jeszcze z półtorej godziny i będziemy mogli iść spać. A jutro więcej, trzydzieści dwa kilometry. A.